Cześć, Rafał Gacek, Automobilizacja. Mam dla Was dwie ważne informacje. Otóż tydzień temu poinformowałem o przystąpieniu do programu Patronite, natomiast wycofałem się z niego, ponieważ byłoby to trudne dla moich patronów czy widzów za każdym razem logować się, dokładać sobie kolejny login i tak dalej. Znacznie łatwiej jest to zrobić przez Google i przez YouTube. Stąd druga informacja o moim przystąpieniu do programu wsparcia dla twórców YouTube. Jak zauważyliście, będzie zaraz obok przycisku subskrybuj jest drugi przycisk wesprzyj. Klikając go, osoby, które będą chciały wesprzeć moją twórczość, mają do dyspozycji trzy progi. Próg bez grosza za 5 zł, 25 i 60. Jakie są bonusy? Otóż 5 zł to jest taka cegiełka, która 5 i 25 to jest taka cegiełka, która pozwoli mi finansować bieżące koszty związane z paliwem, z myjnią, z płynem do spryskiwacza. Natomiast ta wyższa, znaczy ta najwyższa pozwoli mi finansować również, współfinansować inwestycje w postaci sprzętu fotograficznego, kamer, mikrofonów, przejściówek i tak dalej. To są dosyć poważne kwestie. Jeśli chodzi o bonusy, no to tutaj dla tego najniższego progu są plakietki i emotikony, natomiast dla średniego progu są również przewidziane filmy, takie żarty sytuacyjne, różne kwestie, które wychodzą podczas kręcenia materiału. Natomiast dla najwyższego progu mam taki jeszcze coś ekstra w postaci filmów takich creme de la creme, co sądzę w głębi duszy o danym testowanym samochodzie. Krótko, węzłowato i na temat. Co mi w duszy gra na temat testowanego samochodu w kilku słowach. Mam nadzieję, że moja relacja Wam się podobała. Jeśli Wam przypadła do gustu, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie go. Jeśli macie chęć wesprzeć moją twórczość, kliknijcie wesprzyj. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Szerokiej drogi, cześć.